pięćset dziewięć milionów złotych to są te pieniądze, które powinny znaleźć się na rewitalizację Odry, tej środkowej części oczywiście rzeki Odra, czyli tej, która dotyczy nas bezpośrednio tu w województwie lubuskim.
Jesteśmy tą zieloną krainą w dorzeczu Odry, łączy nas Odra w całej Polsce Zachodniej, dlatego przygotowaliśmy strategię dla Polski Zachodniej i Odra jest tutaj najważniejszym spoiwem. Będziemy starać się w najbliższej perspektywie przywrócić żeglowność na Odrze, Odrę zagospodarować, nie tylko zabezpieczyć przed powodzią te obszary, które są zagrożone.
Nowa Sól zakupiła ostatnio dwa statki turystyczne, które będą wykonywały rejsy po Odrze. Zbudowano w zeszłym roku i w tym roku kończy się ten projekt. Zbudowano dziesięć przystani, na których te statki będą mogły się zatrzymywać, gdzie będzie można wsiąść na statek, zrobić sobie wycieczkę po Odrze.
Bez tych inwestycji, bez tych pięciuset dziewięciu milionów złotych byłoby trudno myśleć o rozwijaniu tejże na początek żeglugi turystycznej, a potem mam nadzieję docelowo żeglugi także gospodarczej, czyli przewożenia coraz to większych ładunków, a w kontekście czy gdzieś docelowo wykorzystanie Odry jako ważnego źródła transportu towarów ze Śląska, ale także z Republiki Czeskiej do portów w Świnoujściu i Szczecinie.
Transport na Odrze, który jest znacznie tańszy i sprawi, że dostępność naszych dróg S trójki, dróg regionalnych będzie lepsza, poprawi się, zmniejszy się natężenie.
Pieniądze powinny trafić do nas w tej perspektywie europejskiej, czyli w tej siedmiolatce dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. I zadania oczywiście także powinny być wykonane w tym okresie czasu, no plus jeszcze dwa lata, bo projekty są realizowane my z zasady N plus dwa, czyli perspektywa kończy się programowo roku dwa tysiące dwudziestym. Projekty rzeczowo i finansowe można realizować do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.